Z Ewangelii według świętego Jana. Ujrzeli Jezusa kroczącego po wodzie. Ten krótki fragment Ewangelii opowiada nam o cudzie, który mógłby się nie wydarzyć, bo nic nie zmienił w historii człowieka. Nikomu Jezus dzisiaj nie przywraca życia, nikogo nie nawraca, z nikogo nie wyrzuca demonów. Idzie po wodzie. W biblijnej, w rozumieniu biblijnym woda zawsze była królestwem złego ducha. Wszystko, co poniżej tafli wody, było królestwem szatana. Kiedy więc Jezus idzie po wodzie, to tak jakby chciał przypomnieć proroctwo, że podepcze szatanowi głowę. Tak jakby chciał potwierdzić jeszcze raz, że on nie pozwoli y, nawet, aby jego pięta znalazła się w królestwie złego ducha. Możemy o tym pomyśleć, gdy, gdy myślimy o swoim własnym zbawieniu. Bóg nie pozwoli, by żadna część Jego ciała znalazła się daleko od nieba, a my jesteśmy członkami ciała Chrystusowego. Jesteśmy przewidziani do tego, by znaleźć się w Królestwie Ojca. Do zobaczenia jutro.